Dzień dobry widzu. Dzisiaj będziemy grać bardzo popularną grę. I, i zaraz będę też miał... Aha, jestem zwykłym playerem, super. E, więc e, będę musiał przetrwać i może wygram milion złotych. Kto do mnie strzela? Nie strzelaj do mnie! Witają nas w grze, ale gdzie? O. Znowu zaczynamy od tej babki. Znowu. Znowu to samo. A ta czarna to kto to jest? Obrońca czy co? Dobra. Można biec? On się ruszył! Kurde, on się ruszył! Da. O. Dobra. Nieźle. Dobra. On się ruszył! Ej, on się ruszył! E, tak to to jej nie interesuje, że ktoś tego. Kurde, nie chcę jej pod, pod spódniczkę patrzeć, ja chcę jak zobaczyć, jak ona ma twarz. A, taką, taką, taką japońską. Spoko. Mogli zrobić oryginalną, ale nie chcieli. Gałgany. A ciekawe, jaka będzie kolejna runda, bo ogólnie nie oglądałem serialu. Nie wiem, jak to tam będzie wyglądało. W sensie to widziałem, że będzie i ciastko, ale nic więcej nie wiem. I chyba to jest właśnie to, co powiedziałem przed chwilą, ciastko. Kurde, nie wiem właśnie, czy ja to będę w ogóle umiał zrobić, szczerze mówiąc. Eee, są trzy kształty, tak? A nie parasolka nie powinna być jeszcze? No, oprócz, e, zamiast kwadrata? Lub mi się wydaje. O co w tym chodzi? O co w tym chodzi? Na blue. E, nie mogę iść. Aha! To o to, tak, o to chodziło? Aha!
A czemu ja akurat? Czemu ja akurat ja muszę to robić? Yy, nie wiem to. Nie wiem, fioletowy. Jestem na niebieskim teraz. Dwa razy nie zielony. Okej. Fioletowy, zielony, żółty. Okej, easy na razie. Niebieski, czerwony, zielony, fioletowy. Mm, jak na razie to easy. Zielony, czerwony, niebieski. Tak, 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 tak. Dobra, nie było trudno. Chociaż ja czasami z pamięcią mam kiepsko. Okej. To jest kurde trudniejsze. Troszeczkę, kurde. Kurde, nie chcę mi się aż tak machać, kurde. Ja pierdzielę. Szybciej z tą lodziarnią. A, to tak można trochę bardziej. O, dobra. Teraz szybciej idzie. Dobra, myślałem, że to będzie trudniejsze w sumie. No i co tu chodzi? Ale co ja muszę zrobić? Aha! I co, to już koniec? Koniec to, czy nie? Już w sumie chyba zrobiłem wszystkie zadania. Chyba. Chyba nie odpadnę, nie? Chyba. No chyba, żebym wszystko zrobił, chyba żebym zdążył, chociaż kurde te dwa ostatnie to nie wiedziałem, o co chodzi przez chwilę. W sensie może wiedzieć, nie no, było logiczne, ale no, trochę no. Ale chyba, żebym wygrał. Uuu, to super. Ciekawe, jak to odpadnie w ogóle. Kto odpadnie?
Aha, tutaj jedna osoba. Coś jeszcze? No trzy osoby, bo odpadły tak na oko. Gratulacje za dotarcie dla tak daleko. To już daleko jesteśmy? Nie wiem, jeszcze jest nas trochę dole, dużo, nie? Polecamy się sojusze z innymi graczami. A. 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 Ja sobie wezmę, wejdę do góry chyba. Mhm. Coś mi się nie podoba, to, to, ten, ten, tego, no. Dobra. Coś mi się trochę nie udało. Dobra. Musimy ją pokonać. Kiterbery zły. Czy ja ochroniarza zabiłem? O kurde. Ej, że on mnie nie zastrzelił, nie? Kurde, chodź tu, dziadu. No chodź tu, dziadu. Dobra, ja, ja się poddaję z walki. Mam za mało H P, żeby walczyć. Jak na moje. Jak ja muszę naw- nawalać, to, to ja muszę mieć trochę więcej H P, szczerze mówiąc, jak według mnie. Na razie to mam za mało. A oni tak mogą strzelać cały czas? Aha, i ona jest jako jedna ta ciemniejsza ta babka. O kurde. trzynaście sekund, chyba jeszcze przeżyje, nie? dziesięć sekund. No, a jak ona z kijem tylko biegnie, to to mnie nie dogoni. Nie ma szans. Raczej. O, idealnie. Mam nadzieję, że wszyscy dobrze wypoczęli. No właśnie, kurde nie, panie. Ty gałganie. Ona musi tak stać tutaj? Ty, ty, tym, tym kubraku całym swoim? Czarnym? A to co to za gra? Ej, tego to nie kojarzę. Co to jest? Mhm. Muzyka i numer? Nie? Że jak muzyka stanie, to trzeba co zrobić? Wejść? No, i to z jednego z pokoi trzeba wejść, tak? Okej. Średnio czaję. Jak na razie.
Dobra. Ja jestem pomarańczowy. Dobra. To chyba to, nie? Kurde, gałgany, no nie bijcie mnie! A, po czterech do jednego pokoju? Aha, no i co? Gracze. No i co mam teraz zrobić? A i to to jest tyle? Aha, to muszę zdążyć wejść. Po prostu. Bo inaczej mnie załatwią. I tylko cztery osoby tam mogą wejść. Szaje chyba. Aha, i mamy tylko kil-, kilka minut czasu, żeby wejść. Aha, i trzech graczy nie przetrwa? Czy tylko trzech graczy przetrwało? Nie no, chyba raczej trzech nie przetrwa w takim razie, nie? No bo trochę nas za dużo, nie? Albo... Ja jestem gdzie? Nie ma mnie? No i? Mhm. To co, koniec tej zabawy? Nie, nadal się bawimy w to, tak? No runda trzecia, no. No spoko. Dobra, no i otwórzcie jakieś drzwi. Kurczę się, ja mam wyciszone, więc tak nie słyszę, jaka jest muzyka. Potem wam podgłoś. Albo nie. Nie, mam włączone, to na nie ma muzyki żadnej, a powinna być. No i co, nie zamykają się drzwi? A powinny chyba, nie? Co? Co? Czemu ja? Odwalcie się ode mnie! Na serio? A ile kosztuje River? Ile? Nie, to nie. A szkoda, kurde, w sumie. Ale co, ja weszłem nie do tego koloru?
To jak to działa wreszcie? No tutaj jest pomarańczowo wszystko, nie? No to o co tu chodzi? Chociaż zobaczmy, o co tu się rozchodzi, bo ona poszła do zielonego przykładowo, no. I co teraz ją zamknie i co? Aha, i teraz chcą ją załatwić. Aha, to ja muszę mieć w pokoju cztery osoby, żeby przetrwać. Aha. Aha. To o to tu chodzi? Że ja muszę mieć cztery osoby w pokoju, żeby przetrwać? A jak nie ma czterech osób, to, to ginę? Aha. Do tego to som się kurde nie spodziewał. To ta, że to tak działa. I co? Ej, czekaj chwilę. To ją teraz zamknęły dwie, nie? To one przetrwają? Szczerze chętnie bym zobaczył w sumie, nie? Bo ja ogólnie tej gry nie rozumiem. Nie wiem, o co się tu rozchodzi. Dobra, trzy, dwa, jeden i... No i? Aha. To one przetrwały, tak? Nie czaję tej gry. Naprawdę nie czaję. Nie czaję kompletnie tej gry. Vibe'u ani nic. Musiał chyba bym yy, ten hmm, obejrzeć ten drugi sezon, żeby coś wiedzieć. Bo to był, chyba był drugi sezon, przynajmniej mi się tak wydaje. Więc nie udało mi się miliona zebrać. Niestety. I do zobaczenia, widzu, i do zobaczenia, i do widzenia. Na razie.